Serwus! Z tej strony Malinowy Nos. Jak widzicie, jesteśmy w nowym studio i dziś będziemy robić piwko z dodatkami, a dokładniej z dodatkiem mięty. Zapraszam do oglądania. Pokażę Wam, jak łatwo zrobić w domu swoje pierwsze piwko. Potrzebuję do tego brewkit z wybranym piwem, który zawiera już wszystko, co niezbędne, czyli ekstrakty chmielu, słodu i drożdże do fermentacji. Do tego jakieś wiaderko fermentacyjne, w którym będziemy nastawiać to piwko. Kilogram cukru bądź ekstraktu słodowego, płynnego lub suchego. No i w naszym przypadku dodatek, czyli świeżutka mięta. I kilka innych drobnych rzeczy, które można znaleźć. I gotowe, i robimy piwko. Zacznijmy od tego, że musimy zagotować wodę i wrzucić puszkę z naszym piwem do tej, tylko wyciągnąwszy wcześniej drożdże i podkładkę. I musimy tą zawartość trochę podgrzać, żeby łatwiej ją było wydostać z puszki. Przy okazji możemy wszystko zdezynfekować przy pomocy środków do dezynfekcji. Ja tu mam Oxy akurat i Despray, także przygotuję wiaderko i wszystko, czego będę używał. Umyję, zdezynfekuję, zagrzeję wodę. Będziemy dziś robić piwko Belgian Gold Ale z drożdżami do górnej fermentacji. Drożdże górnej fermentacji fermentują w wyższych temperaturach. Teraz jest ciepło, także będziemy ich używać do tego piwa. Co z miętą? Chciałem wzbogacić smak piwa. Akurat teraz jest sezon, kiedy mięta rośnie, więc dodamy mięty do naszego piwka, do fermentora. Do burzliwej fermentacji wrzucimy listki mięty i będą fermentować razem z piwem. Taka puszka wystarczy do zrobienia około 23 litrów piwa, czyli ponad 40 butelek. Ja zredukuję tą ilość do 21 litrów, żeby piwko było bardziej intensywne w smaku. Ok, wiaderko mamy zdezynfekowane, to już nam się rozpuściło. Będziemy teraz przelewać ekstrakt do wiaderka fermentacyjnego.
Piwko zaraz uzupełnię wodą do 21 litrów, już jest pół wiaderka. Teraz drożdże trzeba uwodnić. Do letniej wody, do szklanki, pół szklanki wody wsypać je na pół godzinki i przygotuję miętę. Umyję ją, poodrywam listki, sparzę te listki też na chwilę we wrzątku, żeby były czyste i wrzucę je bezpośrednio do piwa na burzliwą fermentację. Także lekko je sparzę, żeby nie wdało się żadne zakażenie. Trzeba uważać przy piwie, bo bardzo łatwo piwo zakazić, zainfekować, popsuć. Ok, i drożdże już są uwodnione, dodajemy je do piwa. I miętę też już mam przygotowaną. Też ją dodajemy. Ok. Wszystko dobrze mieszamy. Zamykamy szczelnie i odstawiamy na fermentację. Także widzicie, w bardzo prosty sposób można nastawić w domu piwko. Niedużo trzeba. Możemy eksperymentować z dodatkami, kombinacjami, dodawać chmiele, dodatki, jakieś takie mięty, chili, imbir. Możliwości sporo. Także w tej części to tyle. W drugiej części będzie ciąg dalszy nastawu niebawem. Także zapraszam do oglądania.